To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Chodź, Tosiu!
Szybko, Tymek!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Biegnij, Tośka, biegnij!
Szybko!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
Cześć!
Cześć!
To my!
To my, Tosia i Tymek! <laughs> Pomagamy tacie.
Chodźcie!
Pomaganie tacie. Mamusia wyjechała, żeby pomóc babci Marcie.
Babcia miała mały wypadek i mamusia pojechała się nią zająć.
Dobra, skończcie sprzątać, proszę.
Dobrze.
A, słuchajcie, mam pewien pomysł.
Jaki?
Jaki pomysł, tato?
Skoro nie ma mamusi, to chciałbym zrobić jej niespodziankę i położyć nową tapetę w naszej sypialni. Co wy na to?
To bardzo dobry pomysł.
Mogę ci pomóc?
Pewnie, że możesz, Tosiu. Dziękuję. A oto i tapeta.
O, piękna!
Tada!
Naprawdę ładna, tato.
Bardzo ładna!
Też mi się podoba. Mamusia ją wybrała. Myślę, że będzie zadowolona, jak wróci, a tapeta będzie już na ścianach.
Tato, mama naprawdę dobrze wybrała.
Prawda? Mamy sporo do zrobienia. Blablabla.
Zaczynajmy!
Może włożę resztę naczyń do zmywarki.
Dobrze. Tak, byłoby miło, dzięki. Ależ jesteście pomocni. Dzień dobry.
Tata pokazał mi, jak rozsmarowywać klej na odwrocie tapety.
A. Pamiętaj, Tosiu, musisz mieć bardzo dużo kleju na pędzlu. Mamusia będzie pod wrażeniem. Arr!
Zrobione!
Pięknie.
<laughs> Może przykleimy ją tutaj?
<laughs> Nie, lepiej zacznijmy od rogu.
O, tam od góry?
Tak, tylko pomóż mi ją rozłożyć, proszę.
Ech.
Delikatnie, delikatnie. Jeszcze trochę. Puść. Dziękuję. Nie mogę dosięgnąć.
Przyniosę ci podest.
O, dziękuję.
Wzięłam dwa na wszelki wypadek.
O, dzięki. Dziękuję. No dobra, Uwaga.
Ostrożnie, tato!
Dobrze. Yy, powiedz, jak mi idzie?
Y, em, y, bardziej w tę stronę.
Yy, dobrze, robi się.
W górę, w górę. Tak, teraz dobrze.
Dobra.
E, pomogę ci, tato.
O!
A, a.
<laughs>
Tymek!
O.
Proszę, przyjdź i pomóż nam!
Za chwileczkę.
O.
Proszę, czy możesz przyjść teraz? Cali się kleimy!
Dobra, idę.
Aj.
Przydałby się nam pan Darek Złota Rączka.
Nie, wcale nie potrzebujemy Darka. Jestem pewien, że z waszą pomocą powieszę tę tapetę. Będziemy zespołem od tapetowania, hm?
Tymek przyszedł na górę, żeby pomóc nam w tapetowaniu.
Pociągnijmy to tutaj, żebym mógł posmarować z drugiej strony.
Dobrze.
<laughs> Dobra, złapcie tapetę za rogi i zanieśmy ją do sypialni. Tak jest, do sypialni. Dobra, drużyno, tylko patrzcie pod nogi, dobrze?
Dobrze?
Wow!
Ups.
O, rety. Pomóżcie mi położyć tapetę z powrotem na stole, proszę. Przepraszam. Aj. Um, posprzątam to. Zejdź proszę, dzięki. Czy moglibyście rozłożyć kolejne prześcieradło na podłodze? Dziękuję. Opa!
Tymek, musimy zawołać pana Darka, żeby pomógł tatusiowi.
Tak. Możemy do niego zadzwonić.
Ale mamusia zabroniła nam używać telefonu, chyba że to jakiś nagły wypadek.
Mama nie będzie zła, jak użyjemy go tylko raz.
Mm, dobra. Rozłóżmy to najpierw i pójdziemy.
Tak, i zadzwonimy. Wiedzieliśmy, co zrobić. Poszedłem po telefon.
A ja szukałam numeru pana Darka. Dzięki, Tymek. Muszę znaleźć numer pana Darka.
Tak, tu.
E, Darek. D, A, R, E, K. Darek. To jego numer.
Ten numer to... Wciskaj. Osiem, osiem, zero, cztery. Dobra, dzwoń.
Halo?
Halo, tu Tosia i Tymek.
O, cześć Tosiu. W czym mogę wam pomóc?
Tacie, nie idzie trochę tapetowanie.
O rety, naprawdę?
Proszę, czy mógłby pan do nas przyjść i nam pomóc?
Pewnie, oczywiście.
Może pan?
Tak, tak, pewnie, że mogę.
O, dziękujemy bardzo. Pa!
Nie ma problemu, do zobaczenia, pa.
Tosiu, Tymku!
Gdzie leżał telefon?
Gdybyście chcieli zrobić sobie przerwę, to w kuchni jest soczek.
Idę! Idę!
Dobrze. Pospieszcie się.
Wcale się nie spieszyliśmy z piciem soczku.
Dawaliśmy panu Darkowi czas, żeby zdążył do nas dotrzeć.
O, ciekawe kto to. Darek!
Cześć, witaj.
Cześć! Co za niespodzianka.
Ha, słyszałem, że coś tapetujesz.
Tak, to prawda. Kto ci powiedział?
Dostałem telefon od twoich pomocników.
Tosiu, Tymku. Czy użyliście telefonu, żeby zadzwonić po Darka?
E, tak.
Przepraszamy.
Wy spryciarze! Chodź, Darek.
No dobrze. Prowadźcie w kierunku tej katastrofy.
To na górze!
Do roboty!
Pokażemy panu!
Dobrze.
Tutaj, proszę pana.
Za nami!
Pan Darek pomógł nam wytapetować sypialnię mamusi i tatusia.
Wyglądała tak cudownie.
Tato, jeszcze cztery nocki, aż mamusia wróci do domu i wtedy zobaczy tapetę.
No i już? Tak. Bardzo ci dziękuję, Darku.
Nie ma za co. Całkiem dobrze to wyszło. I to dzięki wam.
Wtedy tata powiedział, zrobię
Zrobię zdjęcie
Mamusia będzie
zdjęcie tej
tej sypialni
zachwycona.
sypialni moim telefonem.
moim telefonem.
Wiecie co? Zrobię zdjęcie tej sypialni moim telefonem.
Dobry pomysł.
O!
Zdjęcie mojej nowej tapety i mojej drużyny tapetującej.
Proszę, czy mogę ja? Chcę, żebyś ty też był na zdjęciu.
O, dzięki. Wiesz, jak się robi zdjęcia?
Tak.
Dobrze.
Tato, proszę, ty stań
Gdzie stajemy?
Stańmy tutaj.
tutaj.
Tak.
O!
Trochę w tę stronę.
Dobrze, dobrze.
A gdzie ja mam być?
E, pan stanie obok tatusia, a ty stój tutaj.
Dobra. Doskonale.
Tak.
Uśmiech Tymek, uśmiech tato, uśmiech panie Darku.
Udało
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 się!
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 I to powiedzieli wszyscy, byłoby na
I to powiedzieli wszyscy, byłoby na
Dobra, jestem gotowy.
tyle.
tyle.
No dobra.
Jesteśmy gotowi.
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj pomagaliśmy tacie przy tapetowaniu. Pamiętacie, kto jeszcze przyszedł pomóc?
Czy to był pan Fen?
Czy może pan Darek?
Odpowiedź znajduje się za króliczkiem. Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to pan Darek. Zobaczcie.
Darek!
Cześć, witaj.
Cześć! Co za niespodzianka.
Ha, słyszałem, że coś tapetujesz.
Tak, to prawda. Kto ci powiedział?
Dostałem telefon od twoich pomocników.
Tosiu, Tymku. Czy użyliście telefonu, żeby zadzwonić po Darka?
Świetna gra!
Było fantastycznie!
Do zobaczenia! Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.